Cześć, tu Ben Vito.
Hej, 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 hej,
Od długiego czasu jestem związany z muzyką.
moja wymarzona.
Ponad 20 lat temu powstała właśnie ta piosenka.
To wymawiam
To jest pewnego rodzaju, można powiedzieć, historia mojego życia, mojej rodziny.
Moja wymarzona, w mojej głowie tylko to.
Nakręciliśmy dużo, sporo fajnych scenek w Karczmie Kaliskiej, nieopodal Kalisza. Dziękuję przede wszystkim grupie tanecznej Showtime i całej grupie Rakoczy Film. Wszystko odbyło się znakomicie, w świetnej atmosferze, świetnie się wszyscy bawiliśmy.
Kochana, to podnieca mnie. Wymyśliłem sobie, że dziś na randkę biorę cię. Słodki uśmiech i oczy.
Aranżację do mojej pierwszej autorskiej piosenki wykonał Robert Balcerzak. Razem chodziliśmy do szkoły, spróbowaliśmy razem opracować to w jego studiu. Zaśpiewałem, zagraliśmy. Posłuchajcie.
Hej, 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 szalona, moja, moja wymarzona.
Cześć, z tej strony Robert Balcerzak. Miałem przyjemność współpracować z Marcinem przy piosence, jego pierwszej piosence autorskiej. Mam też przyjemność być na planie teledysku. Jest tutaj świetna ekipa, jest Rakoczy Film. Są super ludzie, jest Wiktor z Łodzi, który też współpracował z nami podczas kręcenia klipu naszej produkcji Vice Versa Pika Pika. Także na pewno będzie świetny obrazek, fajna muza, fajny teledysk.
Wszystkich widzów Disco Polo Info zapraszam do oglądania mojego nowego teledysku Szalona Żona Ben Vito. Zapraszam.